Hello, hello widzowie, dzisiaj pokażę wam taką gierkę. No, niby to jest taka gierka, wiecie, no ale skrywa taką jedną tajemnicę. Trochę straszną. Wchodzimy tu, no i każdy by poszedł tam oczywiście, tak? Ale, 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 tu mamy takie przejście. Gdyby nigdy nic, nic się nie dzieje. Takie przejście, no wiecie. Ale jak przejdziecie tu. Czekaj, co? Ej, sorry widzowie, ale chyba to usunęli. Ale patrzcie na to. Chciałem wam pokazać taką jedną rzecz. Że tu, jak się wejdzie, jest takie coś. To jest mega scary w ogóle i to mega. Widziałem to na TikTokach, ale nie pytam. No i jesteście w takim pomieszczeniu. Nie? Ale, ale, do was daję Boba. No i tu tak pisze, że Bob tutaj jest, to i spróbujemy wejść tutaj i zrobić te obby jakoś. Zresztą ja nie umiem obby. Okej. Okay. Idziemy. Nie wiem, co się dzieje. Co jest na dole. Dobra. Naprawdę nie wiem, co to jest. Już naprawdę jak to odkryłem, to się zesrałem. O. Nie, nie wiem, czy to widzieliście. Mm, dobra, no. Ale patrzcie, jak chcę wyjść, jak chcę wyjść, To już nie wyjdę do normalnej gry. Jedynie muszę wyjść z Robloxa. I, a tak to nic więcej mi nie pozostaje. To był... I on znowu mi daje to, nie? To był taki krótki odcinek, ale chciałem wam po prostu pokazać, że to jest no scary gra. Jeszcze raz, czekajcie. Patrzcie, co się pojawiło. Już za dużo jesteś, to ci się to pojawia. No i to. Teraz wam pokażę, jak ta gra się nazywa. I sobie ją po prostu zobaczcie i że to nie jest żaden scam, tylko że to po prostu jest prawda. No to więc nara.